Dzisiaj chciałem wam powiedzieć, czemu od dawna nie było filmu żadnego. Nie, nie, że marnuję czas, robi się. Jarek Ostaszewski mówi: Łukasz, kręć wszystko. A ja jestem na etapie właśnie zamiany samochodu, więc jeden już sprzedałem, o czym wiecie pewnie, natomiast teraz kupuję nowy. I słuchajcie, oszalałem, bo zacząłem testować samochody, ale w związku z tym, że Jarek mówi, kręć wszystko, ja to wszystko nakręciłem. Mówię, bomba, będę miał film porównujący ze 4 czy 5 marek samochodów w tej samej klasie. No i teraz test spalania, test wytrzymałości, test elegancji. Fajny film wyjdzie, tak myślę. Także jestem trochę podjarany, bo najeździłem się tymi autami i mam szereg odkryć fajnych i niefajnych też dotyczących niektórych samochodów. Dobra, niestety nic nie słychać, ponieważ czujnik jest uszkodzony. Bardziej zdziwionej miny nie widzieliście dawno, podejrzewam. No i teraz przyspieszyłem za bardzo, system mnie ostrzegł. Ale to za chwilę w następnym odcinku. Natomiast teraz prywata i prośba do was. Otóż wydajemy nowy plakat z okazji 25-lecia kabaretu, no i są kontrowersje, czy tak, czy śmak, czy owak. My się w zespole już tak sobie możemy dogadać, bo każdy ciągnie w swoją stronę. Postanowiliśmy oddać sprawy w ręce ludu, że tak powiem, więc ludu kochany, który ogląda mój kanał, pomóżcie zdecydować, który z plakatów jest najlepszy.
Zastosujemy legalne kroki. Nadamy packę i każdą ciotkę wyślemy w kosmos lub na Czukotkę, żeby przed sromem ochronić Wacka. Niech nas wspomaga Zosia Klepacka. Niech w sprawach seksu mądrość zwycięża. Teoria szkoła, praktyka księża. Nie chcemy lumpów w Syrii, Nairobi.
Jest dość Polaków, co nic nie robi.
Lecz nie zapominajmy o tych, co nocą orzą za 500 złotych.
Z góry bardzo dziękuję za pomoc, a na koniec jeszcze będzie deserek, taka perełka, znaleziony w archiwum fragment Między Bugiem a Prawdą, który to fragment nigdy nie był emitowany, nigdzie. Dzisiaj go obejrzałem po, nie wiem, 10 latach, mówię, kurde, to śmieszne było. Rozbawiło mnie przynajmniej. Zobaczę, czy was również rozbawi. Dziękuję bardzo z góry za uwagę i za pomoc. Do zobaczenia.
Tego.
A, witajcie!
Witajcie! A, witajcie. Weź, młody, posuń się trochę.
A co to macie to?
Dla popa miejsce zrób. Grę taką.
A poczęstuje się pop grzybkami?
A z przyjemnością, Walusia. A co to, młody, na grzybach byłeś?
No.
Ale to no, chodził po lesie godzinę, ale nic nie znalazł, dlatego...
A nieprawda, bo koszyk znalazłem.
Jaki koszyk?
No. O.
<laughs> Ty, no całkiem fajny koszyk znalazłeś.
No.
Słuchaj, przerobimy go na koszyk do chleba. Nie mamy do chleba koszyka, będzie fajny. Jak znajdziesz coś w lesie, to zawsze przynoś do domu, bo się może przydać, wiesz?
Aha.
Tatuś przerobił.
Jakby tu chłop złapał pod spodem. O, dobra jest, cholera, poszło. Zobaczcie, o. Copperfield jest taki przy mnie. <laughs>
Ty, a nie szkoda ci, to, bracie, to taki koszyk na targu ze 20 zł kosztuje.
To taki to jest 50, bo to z dużym uchem. Wiem, bo Wala kupowała, mamy taki sam.
Ty młody, a gdzie go znalazłeś?
W lesie.
A, poczekaj, bo mi się nie zgadza, to ty poszedłeś do lasu na grzyby bez koszyka?
Nie, no z koszykiem. Ale jak poszedłem, nie, to go zgubiłem. Ale potem jak wracałem, to znalazłem. <laughs>
A czyli to wasz jest.